Tydzień temu w Wasilkowie sprawdziłem tą posesję. Marka, sprawdziłem posesję. Nie ma nic, min, nic nie ma. Tym wykrywaczem sprawdzałem, że nic nie ma. Jest wszystko ok, że samochody nie są zakopane. Że ktoś mówił, że pan Marek Kulesza samochody zakopuje, to jest nieprawda. Ale mam zastrzeżenie do burmistrza Wasilkowa, że przejeżdżałem całą rzeczkę Supraśl, zobaczyłem sam niedawno i burmistrz się nie wziął się. Więc pytam burmistrza Wasilkowa, Antoniego Pełkowskiego, dlaczego się nie bierze za robotę. Jeszcze daję tydzień czasu na 3 dni daję, 3 tygodnie daję na zastanowienie się dla pana burmistrza Pełkowskiego, Antoniego, i mam nadzieję, że pan burmistrz Pełkowski zrozumie to moje polecenie i że będzie, tak jak tutaj widać, zarośnięte chwasty, wszystko to trzeba powycinać ładnie, pięknie, żeby wszystko było. Ale Marka Kuleszy też daje nakaz, żeby tam koło krzyża, jak ja przyjadę na drugi raz na ognisko, że i na Krzysztofa Niemieckiego też daję nakaz, żeby było ładnie, pięknie zrobione. Żeby była kładka zrobiona, dojście do krzyża, bo krzyż to trzeba, o krzyżu trzeba dbać, trzeba szanować krzyże, bo na krzyżu został ukrzyżowany Pan Jezus za nasze grzechy, za wszystko. I trzeba o takie rzeczy dbać, szczerze i uczciwie. I jeszcze mam prośbę do burmistrza, że tu zaobserwowałem dzisiaj, że samochody jeżdżą bez świateł. Trzeba, żeby policja na tej trasie stanęła od posesji numer 34, nawet dalej tam troszeczkę, i żeby wyłapywała samochody, które nie jeżdżą bez świateł i za prędko jeżdżą. I mam nadzieję, że burmistrz to Wasilkowa porozmawia z komendantem policji Wasilkowa i Popowem i wyśle radiowozy i będzie, żeby się kręcili się tutaj i żeby stali, żeby byli i żeby pilnowali, żeby było wszystko w porządku.
Popowem. Żeby się kręciły się.
Dziękuję bardzo.